Witajcie w kolejnej części poświęconej odbiornikowi Pionier Stereo DSP 102 z dzierżoniowskiej Diore. W tej części zajmiemy się stereodekoderem. Przed nami odbiornik z widocznym stereodekoderem. To jest taka oddzielna płytka zamontowana tutaj w tej tylnej części odbiornika. Na wstępie należałoby od razu dodać, że jest to bardzo prosty stereodekoder i nie można od niego zbyt wiele wymagać. Zaraz się przekonamy, czy da się on stroić. Spróbujemy to zrobić zgodnie z instrukcją, zgodnie z DTR. Mamy przygotowany generator FY6900. Na generatorze ustawiłem 25 mV. Napięcie wyjściowe jest nieco wyższe. Mówię w tym momencie o napięciu z generatora. Ono jest nieco wyższe. Wykorzystałem tutaj tłumienie przez tłumik. Dzięki temu uzyskamy bardziej stabilne napięcie, ponieważ niestety te generatory charakteryzują się tym, że przy ustawianiu niskiego napięcia tutaj na wyjściu staje się ono coraz mniej stabilne i dlatego zastosowałem tutaj tłumik 20 dB. Sprawdziłem sobie napięcie na oscyloskopie, sprawdziłem napięcie wyjściowe z tłumika na oscyloskopie i tak uregulowałem jego wartość, aby uzyskać tutaj 25 mV. To jest ten fioletowy wykres, 19 kHz i około 25 mV. Napięcie podamy sobie na kołek pomiarowy zgodnie z instrukcją K1. Poziom napięcia zmierzymy sobie oscyloskopem, przykładając sondę do kolektora tranzystora T603. Podłączamy oscyloskop. Podpinamy sondę, a właściwie nie sondę, tylko wyjście z generatora do kołeczka pomiarowego K1. Zwróćmy od razu uwagę, że nam się tutaj zaświeci żarówka sygnalizująca, że mamy sygnał stereo. Czyli proszę bardzo, mamy podpięty generator do kołka pomiarowego K1. A teraz podepniemy sobie oscyloskop do kolektora tranzystora 603.
T603. Spróbuję go tu wyhaczyć sondą. Kolektor jest. Kolektor. Kołek pomiarowy K1 to jest mniej więcej tu. W tym miejscu. On jest opisany, także tu z tym nie ma problemu. Tranzystor T603 to jest ten tranzystor i tutaj do kolektora. On ma długie nóżki, więc bez problemu da się podpiąć oscyloskop. Generator i oscyloskop mam już podłączone. Pięknie nam się tutaj świeci żarówka sygnalizująca, właściwie nie żarówka, tylko dioda sygnalizująca, że mamy sygnał stereo. Zobaczmy teraz na ekran oscyloskopu. Na ekraniku oscyloskopu mamy sinusoidę, napięcie z kolektora K, kolektora tranzystora T603 i teraz zgodnie z instrukcją cewką L601 stroimy na maksimum. Cewka L601 to jest ta cewka o tutaj w tym miejscu. I spróbujemy sobie teraz uregulować maksymalną wartość napięcia. L601. Kręcam teraz cewkę. Zgasła dioda. Napięcie zmalało. Znowu się zapaliła dioda. Spróbuję sobie troszeczkę. No to mamy maksa. To jest w granicach 3,5 mV to napięcie. Stabilizować jego wysokość. Około 3,5 mV. Dobra, zobaczmy teraz, czy da się zrobić trochę więcej. No, chyba więcej się tutaj już nie. 3,14 teraz nam się pojawia. No i tak doprowadzamy tutaj do sytuacji. No proszę, 3,20.
OK. Czyli mamy ustawioną, wyregulowaną maksymalną wartość napięcia na kolektorze tranzystora T603. I w drugim etapie podłączymy sobie teraz oscyloskop do kolektora T601 i rdzeniem cewki L603 znowu będziemy stroić na maksimum. Ok, mamy już podłączony oscyloskop do kolektora tranzystora T601. Tutaj przed nami sinusoida 38 kHz, wartość napięcia 10,2. Przymocowaną sondę najprościej znalazłem. No nie ma kołków pomiarowych, więc na nóżce kondensatora C609 mamy oscyloskop podłączony, o, tu w tym miejscu. Łatwo można go tam złapać za tą nóżkę. Ok. I teraz będziemy kręcić rdzeniem cewki 603 na maksimum. Cewka 603. No tutaj mamy dwie cewki. Raz, dwa. Więc to 601 i 603. I rdzeniem maksimum. Tutaj mamy 10,4 V. Zobaczmy, co tutaj możemy jeszcze uzyskać. Już tu wstępnie sobie te napięcia. Oczywiście trzeba bardzo delikatnie się poruszać, jeżeli chodzi o rdzenie, bo są bardzo kruche i chętnie się ukruszą. 10,5 V mamy w tej chwili. Rdzeń nie chce współpracować za bardzo. Teraz go wykręcam. Przez chwilę było 10,8. Proszę bardzo, zmalał. Ustawiamy sobie maksymalną wartość. Zawsze trzeba po kręceniu rdzeniem chwilkę odczekujemy. 4 zrobiliśmy. 2,5. No tutaj w granicach 10,8, 10,7 V, 10,8. O. W tym momencie uznamy, że więcej się nie da. Widać, że tutaj ta nasza krzywa jest mocno zdeformowana. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na wyjściu ze wzmacniacza małej częstotliwości. Na razie postępujemy zgodnie z instrukcją i ustawiamy tutaj maksymalne wartości napięć.
Jeszcze spróbuję tutaj tym rdzeniem. Może coś się jeszcze wyczaruje. To już maleje. Teraz. No, myślę, że możemy tak zostawić. Ok. Spróbujemy sobie teraz sprawdzić przesuw między kanałami. No ale do tego będzie potrzebny już pomiar na wyjściu z głośników. Podłączymy sobie tam dwa kanały oscyloskopu i zobaczymy, czy naszym rezystorem R614 uda się wyregulować przesuw tak, żeby separacja <laughs> między kanałami, przesuw był jak największy. Ok. Skończymy teraz strojenie stereodekodera naszego radia. Z generatora będziemy podawać sygnał stereofoniczny. Na początek równy dla obu kanałów. Jesteśmy wstrojeni w środek pasma. Sygnał 40, minus 40 dBm i podajemy równy sygnał na oba kanały. Na oscyloskopie wartość napięcia dla obu kanałów. Oczywiście ustawimy sobie teraz potencjometrem wzmocnienia i balansu tak, żeby na głośnikach było to nasze 1,5 W, czyli około 2,5 V. Tutaj troszeczkę za dużo teraz jest. Zróbmy sobie, żeby to było około 2,5 V. 2,47, 2,46 na drugim kanale. Praktycznie ta sama wartość. I teraz załączymy sobie kanał prawy. Kanał prawy, podajemy sygnał na lewym kanale, mamy 488 mV i teraz cewkami 601 i 603, dobrze mówię? Ustawiamy sobie minimalną wartość napięcia na kanale tym z niebieską sinusoidą 603 i 601.
Po czym to samo powtarzamy dla kanału lewego i dążymy do tego, żeby przy jednakowej wartości napięcia teraz na lewym kanale mamy 2,66, na kanale prawym powinna być mniej więcej taka sama wartość jak poprzednio na kanale lewym, czyli teraz mamy 498 mV. Sprawdźmy jeszcze prawy. Chodzi oczywiście też o to, żeby jeżeli teraz podajemy na kanał prawy i mamy 2,66 V, chodzi o to, żeby na kanale lewym ta wartość napięcia była możliwie jak najniższa. Teraz ona jest 484 mV. Kanał lewy. Ja to już wcześniej uregulowałem i nie udało mi się tutaj niżej zejść, jak poniżej tych 500 mV. 2,67 na 498. A tutaj mamy 2,65 na 488. No i tak zostawimy. W tym momencie możemy uznać, że nasz stereodekoder jest zestrojony tak, że ten przesłuch na kanale pomiędzy kanałami ma minimalną wartość. No mniej się to już nie da. No, pamiętajmy o tym, że to jest bardzo prosty stereodekoder i nie wolno od niego za dużo wymagać. Zróbmy sobie teraz pomiar zniekształceń nieliniowych. Ewentualnie przeprowadzimy korekcję, jeżeli będzie trzeba. Mam tutaj przygotowany zestaw pomiarowy składający się z generatora. Mamy podany sygnał 97,5 MHz w środek pasma, sygnał monofoniczny, dewiacja 40 kHz, poziom sygnału minus 40 dBm, czyli około 2 mV. Sygnał będziemy podawać na wejście antenowe odbiornika, standardowo przez symetryzator. Tutaj na oscyloskopie mamy wielkość sygnału. Bierzemy wielkość sygnału.
Z wyjść głośnikowych radia wprowadzamy sygnał na obciążenie sztuczne, a ze sztucznego obciążenia będziemy podawać sygnał na oscyloskop. Na ekranie oscyloskopu mamy sinusoidę, sygnał generowany przez generator. Prawy kanał obrazuje nam ta niebieska sinusoida, lewy żółta, przepraszam. Poziom sygnału 2,48 V RMS, co w przeliczeniu daje około 1,5 W mocy wyjściowej. Do sztucznego obciążenia mamy podłączoną kartę muzyczną. Tutaj z wyprowadzeń na wyjścia karty muzycznej podane są sygnały i potem są one przetwarzane przez program ARTA. Tutaj mamy na ekranie ekran programu ARTA. Może zrobimy tak. Przed nami ekran programu ARTA i w lewym górnym rogu, dolnym rogu, przepraszam, możemy odczytać sobie poziom zniekształceń THD 003, zniekształcenia plus szum 2,15%. To wszystko się odbywa przy poziomie sygnału w RMS-ach dla lewego i prawego kanała 2,46 V, co oznacza, że tutaj sobie taki mam kalkulatorek, przeliczymy szybko. Jeżeli mamy 2,46 w 4 ohmach, 1,5 W mocy nam się wydziela na głośnikach, a zgodnie z instrukcją, instrukcja nam tutaj pisze, że poziom zniekształceń przy mocy 2 razy 1,5 W impedancji 4 ohmy poniżej 5%. Poniżej 5%, jeszcze raz, nasza ARTA mierzy nam tutaj 2,17 nieliniowe plus szum. Spróbujmy sobie teraz jeszcze rdzeniami cewki L12 i L13. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie jeszcze cokolwiek tutaj uzyskać. L12.
Rosną nam zniekształcenia. Z powrotem. I znowu rosną. Czyli to, co było poprzednio uregulowane. Myślę, że jeżeli chodzi o cewkę L12, spróbujmy teraz L13. Lekko w prawo. O, wystrzeliły nam tutaj na 3,5. Poniżej 2 teraz zrobiliśmy. I znowu wystrzeliły nam w prawo. Czyli myślę, że o, na tym poziomie 1,94. <laughs> To naprawdę niewiele. To naprawdę niewiele. Zobaczmy sobie, jak wygląda poziom wzmocnienia. 2,50. Nic tu się nie zmieniło. No to mamy naprawdę niezły wynik. Zniekształcenia nieliniowe 0,03 mniej więcej THD plus N, czyli nieliniowe plus szum poniżej 2%. Czyli jesteśmy ponad dwukrotnie niższy poziom zniekształceń tu mamy niż wymaga nasza DTR-ka, czyli można powiedzieć, że układy głowicy i układy pośredniej częstotliwości są dostrojone prawidłowo.
Tu jeszcze taki mały suplemencik do filmu poświęconego, czy do części filmu poświęconego zniekształceniom nieliniowym. Po głębszych przemyśleniach stwierdziłem, że moja radość była zbyt wczesna, przedwczesna. Co prawda poziom zakłóceń THD i THD plus N, czyli plus szum, mamy stosunkowo niski jak dla tego odbiornika. Jednak mój niepokój wzbudziły tutaj te harmoniczne. Jest ich po prostu bardzo dużo i wszystkie są mniej więcej o jednakowym poziomie, co wskazuje na to, że mamy tu gdzieś do czynienia z problemem. Na ten moment jeszcze nie potrafię powiedzieć, w którym miejscu powstaje problem, czy jest to problem związany z dostrojeniem głowicy i toru pośredniej częstotliwości, czy stereodekodera, a może po prostu wzmacniacza małej częstotliwości. Pomyślę, posprawdzam, popracuję, spróbuję znaleźć przyczynę. Myślę, że jest konieczne, moim zdaniem, rozwiązanie tego problemu po to, żeby naprawdę efekt strojenia był zadowalający. Tu jeszcze dołączam na prośbę zainteresowanego zestawienie elementów, te, które wymieniłem w tym konkretnym odbiorniku. No i na tym dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki.